Hejo, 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 z tej strony Aleksaa, witam Was wszystkich serdecznie na moim kanale. W tą okropną, przeokropną pogodę, normalnie jest strasznie dzisiaj. Wczoraj był ostatni ciepły dzień i naprawdę było cieplusio, na krótki rękawek, na krótkie spodenki. I nagle przez noc, nie wiem, to się chyba jakaś magia stała, że jest tak. I mam bluzkę termiczną, bluzę i gruby bezrękawnik. Jest tak zimno, pada deszcz, jest taka mrzawka, mgła i zawsze jak są takie jakby różnice temperatur, że wczoraj było ciepło, a dzisiaj jest zimno, to mnie już bierze choróbsko i już czuję po prostu, jak mnie gardło boli. Czy ktoś z Was też tak ma, że po prostu zmiana nagła temperatury i już nagle jesteście chorzy przez noc? Masakra. <laughs> To jest straszne. A tak odbiegając od pogody, to właśnie idę po Dilę na pastwisko. Widzicie, jaka tam jest mgła dalej straszna. Bo mam dzisiaj trening z Natalią Mierzejewską znowu jak co czwartek, bo teraz co czwartki w sumie razem trenujemy. I słuchajcie, dzisiaj będę na waszej ulubionej lonży dosiadowej. Już się nie mogłam doczekać takiego treningu, bo tak jak mówiłyśmy z Natalią w poprzednim odcinku, on naprawdę bardzo, bardzo dużo daje. Taki trening dosiadowy na lonży. Nie ma się czego wstydzić, tak jak już mówiłyśmy. Więc ja dzisiaj sobie zabieram taki trening. Będziecie mogli zobaczyć co i jak wszystko. No i idę pod las po zmokłego konia. Będę ją jeszcze musiała wysuszyć, bo przecież ona będzie cała mokra. A jak ją teraz wezmę? Masakra, nienawidzę takiej pogody, jak ja nienawidzę jesieni. To jest najgorsza pora roku dla mnie, naprawdę. O, krowy tam są. <laughs> Masakra. Zbliżam się na pastwisko. Mati jest dzisiaj ze mną w stajni, ale Mati został uszykować sprzęt, żeby było szybciej, bo ja jak zwykle jestem spóźniona.
Natalia z batem i lonżą, czyli wiadomo, lonża dosiadowa. Dzisiaj ćwiczymy dosiadówkę. Ja wstawię Wam kilka urywek, a natomiast cały taki dokumentalny materiał będziecie mogli zobaczyć na kanale Natalii, jakie ćwiczenia można na tej lonży robić. Ja też je będę robić, zobaczycie u mnie tak pokrótce, a dokładne omówienie właśnie u Natalii Mati będzie nagrywał dla Was specjalnie. Dobra, więc
Zadowolona mina.
<laughs> zaczynamy te męki. <laughs>
Robić sobie właśnie bez trzymania się. No i teraz luźno puść sobie ręce w dół, ale brzuch napięty. Ręce są luźne, ale nie brzuszek. Tak. Czujesz, że się nie trzymasz niczym? Tak. To dobrze. O to chodzi. Masz mieć luźniutką nogę. Ona sobie może nawet trochę teraz dyndać, o to chodzi. Ty masz się zupełnie rozluźnić. Tak. Ręce znowu jakbyś trzymała wodzę. Tak, trochę łokieć nawet w przód. Tak, do konia bardziej. O właśnie. Tylko trochę wolniej, wolniej jeszcze. O właśnie, tylko równy rytm tego ma być. Tak. Przyspiesz trochę teraz. <laughs> A masz skupioną minę. <laughs> Nie takie proste, co? No szybciej, szybciej, szybciej. Tak, poza rytmem. I znowu zwolnij, ale równo.
Doimy krowę, doimy krowę, Ola, dalej.
O właśnie, doimy krowę. I szybciej. Tak, i równo. Tak, równo, równo, równo. Ręka w dół, do góry, w dół, do góry, tak. I wolniej. Lecimy zagalopowanie. Ręce w dół. Dalej. Tak. Tak jest. I napinasz brzuch. Noga w dół. Luz, tak. Ja postaram się tu pilnować, żeby galopowała, bo wiem, że ona próbuje gasnąć, nie? Tak. I płyniesz sobie, tylko biodra podążają za ruchem galopu i nic więcej. Równo ręce. I ręce w górę, obie. Tak jest. A noga w dół. Rozciągasz się na maksa. Chcesz się zrobić strasznie długa. Tak. Się nie śmiej. Tak jest. I ręce w dół luźno. O właśnie. Ale siedź sztywno. Napnij brzuch. Tak. Ręce, nogi luźno, ale brzuch napięty. O właśnie. Pomajtaj sobie trochę tymi rękoma. One mają być zupełnie luźne. Hop. Tak. Pełen luź. I do kusa. Ręce w dół. Brzuch. Brzuch, brzuch, brzuch. Tak. Tak. Siedź, siedź, siedź. Tylko ty masz napiąć brzuch, a nie wypiąć tyłek. <laughs> Nie masz zrobić po prostu, żeby się odgiąć, tak?
Teraz ja poprowadziłam lonżę Natalii, <laughs> ale to tylko dlatego, że nagrywaliśmy dla Was odcinek, o którym Wam mówiłam na początku i pojawi się on niedługo na kanale Natalii, także oglądajcie. I teraz zobaczcie to, wsiadłam bez lonży i to był mój przełomowy trening. Po prostu tak mi się strasznie podobał tutaj mój dosiad w kusie. W ogóle mi te plecy już nie falują, tak jak widzieliście w tym odcinku, gdzie razem z Natalią opowiadałyśmy o prawidłowym dosiadzie i strasznie mi falowały plecy. Już mi tutaj plecy nie falują, wszystko przepracowałyśmy na lonży dosiadowej. Także widzicie, ile to daje. Ja normalnie byłam tak przeszczęśliwa oglądając te nagrania, że szok. To jest mój, na serio, to jest mój najlepszy dosiad jak dotychczas, jeśli chodzi tutaj o górę ciała, o spięcie mięśni pleców, brzucha, napięcie, rozluźnienie ręki. Normalnie jestem tak, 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 tak ucieszona, że szok. <laughs> Teraz mamy galop, w galopie też jest spoko, ale i tak najbardziej zadowolona jestem z tego kusa, bo z nim miałam największe problemy, a z tym galopem to już jakoś sobie tak tam już radziłam <laughs> wcześniej, bo te plecy właśnie mi bardziej falowały w kusie niż w galopie. Ale tutaj też galop bardzo ładny i Dila bardzo fajnie współpracowała, bardzo fajnie się niosła, tak miękko. Także dzisiaj trening naprawdę na duży, duży plus. Chociaż w sumie każde treningi z Natalią są na duży plus, bo ogromne informacje z nich wynoszę, ogromne umiejętności, także oby dalej, oby dalej. <laughs> Kładziemy porządnie nóżki po udanym treningu. Słuchajcie, to był mój tak przełomowy trening. Ja jestem nim tak zafascynowana. Widzieliście, jak ja siedziałam w końcu. Lonże dosiadowe robią cuda. To, co Wam zawsze powtarzam i Natalia Wam powtarza, lonże dosiadowe robią cuda. I jak ja teraz sobie przejrzałam nagrania, jak ja jeździłam, to po prostu jestem zafascynowana. Także super, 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 super i na pewno co jakiś czas do tych lonży dosiadowych będę wracać, no bo to jest coś wspaniałego. Aż mi to dzisiaj dzień zrobiło, będę cały dzień happy dzisiaj. Kupiłam Dili dostawę marchewek, jak również pietruszki. Ostatnio to jest jej ulubione warzywko, więc dostanie zaraz.
Ja kupiłem.
Dobra, ja kupiłam.
Ja zapłaciłem.
<laughs> Ale ja kupiłam, ty zapłaciłeś. Także idziemy jeszcze Dilce dać na pożegnanie. O, no wiadomo kto kupował. No, warzywka i jedziemy zaraz do domu. Dila, chodź. Po pietruchę. Pietrucha. I marchewę. Słuchajcie, zrobiłam Dili pierwszy raz w życiu sama zastrzyk, bo nikt jej nie mógł dać, więc stwierdziłam, że dobra, dam jej, skoro musi mieć. No. Dałam radę. Patrzcie, jaka igła wielka. Taki grzeczny koń. Taki grzeczny. Trzeba tylko rozmasować jeszcze trochę, aby się wchłonęło. Będzie dobrze.
Dila dostaje zastrzyki dlatego, że 2 dni temu miała bardzo dużo kleszczy w grzywie. Po prostu tak jej się wpowijały, że masakra i od tych kleszczy dostała taki stan zapalny, ma takie gule pod grzywą i takie ropnie, więc to po prostu dostaje antybiotyk, jedyny, który może dostać, bo jest w ciąży, taki łagodniejszy, który nie zagraża życiu źrebaka, no i go dostaje teraz przez 5 dni właśnie, aby te gule zapalne zeszły od tego kleszcza, bo masakra, serio, bo jest taki wysyp kleszczy. Ja nie wiem, skąd te dziadostwa się biorą, ale tragedia jest, bo tutaj wszystkie konie prawie miały kleszcze, a Dila miała w grzywie no mnóstwo. Ale już jest wszystko dobrze i mam nadzieję, że będzie dobrze. <laughs> Idę już Dilę odprowadzić na pastwisko, bo w sumie jest dopiero 12, więc sobie jeszcze z 2 godzinki tam pobędzie. No, ale jestem zadowolona, normalnie mówię Wam, takie treningi to są dobre treningi. <laughs> No, Dilka też była bardzo grzeczna, bardzo fajnie pracowała. No chodź, Dilunia, no chodź. No chodź już. Zaraz będziesz miała trawę na pastwisku. No. I nie wiem, co mam wam jeszcze powiedzieć, ale jestem mega szczęśliwa dzisiaj. Odstawiłam już Dilę na padok i słuchajcie, teraz jest ze mną Nikola. Odebrałam ją prosto ze szkoły po WF-ie, muszę ją jeszcze uczesać, bo Nikola wygląda jak czarownica. Ale słuchajcie, zaraz zaczynamy dla Was kręcić drugi odcinek z Nikolą, ponieważ Nikola ma teraz konia do próby, jakby do końca września, będzie go próbować. Po wrześniu zobaczymy, czy go będzie dzierżawić, czy jednak nie, więc na razie do końca września ma go na próbę. Więc teraz będziemy nagrywać odcinek, jak Nikola ma trening na nowym koniu. Także no, <laughs> niedługo pewnie wleci. I to by było chyba na dzisiaj już koniec. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeszcze raz Wam powtarzam, że lonża dosiadowa to nie jest powód do wstydu i widzicie, jaki postęp udało mi się dzisiaj zrobić po tej lonży, jak wsiadłam normalnie. Ja dzisiaj mam przez to super dzień zrobiony, tak jak Wam mówiłam. No, także polecam bardzo Wam lonże dosiadowe, nie ma się czego wstydzić. My już jedziemy z Matim do domu, zrobić coś na obiad w końcu, bo już trochę głodni jesteśmy. Dilkę zostawiam, potem jeszcze do niej przyjadę wieczorem, zrobić jej kopytka, nóżki.